Jeżeli ktoś miałby mnie zapytać o to, co zrobiło najwięcej ludziom złego, zawsze odpowiem popkultura. Dlaczego? Ano dlatego, że daje fałszywy obraz rzeczywistości. Szczególnie tym, którzy nie mieli okazji jej poznać. Zacznijmy od łzawych filmów. No, tego arcydzieła nie trzeba przedstawiać. Jest to romantyzowany obraz patologii w relacji. Tu z kolei romantyzowanie obrazu niedojrzałego alkoholika, a tutaj mezaliansu biednego chłopca z kobietą z problemami. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że cała popkultura i emocje, które ze sobą ona niesie, daje nam fałszywy obraz relacji, życia i architektury. Jak się przyjrzymy temu, jak od dziesięcioleci przedstawiany jest dom w popkulturze, to zdamy sobie sprawę z tego, że zawsze to jest willa z basenem albo stumetrowy apartament dla singla, najlepiej w dużym mieście. No, chyba że jesteś biedny, no to wtedy należy ci się, a szczególnie jak jesteś artystą, należy ci się industrialne poddasze w centrum miasta. Moi drodzy, te nierealne standardy bardzo często blokują wasze decyzje. A jeśli nie blokują, to sprawiają, że podważacie swoje osiągnięcia. A sam fakt posiadania w dzisiejszych czasach mieszkania na własność, albo przynajmniej na kredyt, jest ogromnym osiągnięciem. Tak samo jak posiadanie zdrowej i dojrzałej relacji. Nie tej z tych łzawych filmów. To, co wam rekomenduję, to głęboko do hasioka wyrzucić całą wizję popkultury, którą serwują nam media i zacząć się cieszyć tym, co jest na wyciągnięcie ręki, bo moi drodzy, nawet z mieszkania trzydzieści pięć metrów kwadratowych można zrobić królestwo i się nim bardzo cieszyć.